No i ten karaś dzisiaj <laughs> największy na ultralighta, jak na razie. Ale coś, coś się rozpędziły z braniami te ryby. Cześć, witam Was moi drodzy. Dzisiaj postanowiłem się wybrać na rozlewiska, na kanały, powędkować, spróbować swoich sił w ultralighcie, w łowieniu białorybu. Dzisiaj łowię na zupełnie inną wędkę z AliExpress. Ona ma od zero przecinek dwa do zero przecinek osiem grama, ale wydaje mi się, że jest trochę mocniejsza. Mały koralik, nieduża przynęta, jednocalowa tanta i będę próbował tu swoich sił. Wzdręgę już zauważyłem, z powierzchni chodzi nieduże, ale może pod tą mniejszą kryją się te większe. Woda już nie jest taka czysta jak ostatnio, ale myślę, że uda się coś złowić, więc trzymajcie za mnie kciuki, może jakieś fajne ryby dziś wyjadą. Zobaczcie, ten zestaw co ostatnio, sporo drobnych tant, jednocalowych, różne kolory. Teraz będę łowił na tą zgnitą zieleń. Z drugiej strony mam porobione małe główeczki i zobaczymy. Jest. Jest ryba. O, ta ładna, zobaczcie, jaka wzdręga. Okay. Bardzo fajna. Ok, już naprawdę spoko. Woda nie jest czysta, to się łatwo je łowi. Się tak nie płoszą. Przy tym krzaku naprawdę jest sporo tych wzdręg. Jest. Aj, spadła. A, spadła, fajna. Jest ich tu naprawdę sporo tych wzdręg. A będę rzucał pod tym krzakiem, coś się dzieje. Jakieś rybki siedzą. O! Ładna. To, to nawet, już tak powiem, ciężko dźwignąć, ale zobaczcie, jaka wzdręga. Przepiękna. Duże też są. Ryby jakieś tu pływają.
Na ultralajcika. Trochę za blisko. Ach, tam się spłoszyły aż. No i znowu wiatr będzie mi przeszkadzał. O, ładna ryba. O, o. Karaś. Nieduży, ale jest zabawa przynajmniej. Zobaczcie, nawet karasia dorwałem. O, taki piękny. Już mi się podoba. Ryby biorą. Na tym kiju to gnie się pięknie. Ta wędeczka jest tak delikatna, chyba w sam raz na takie małe ryby. I rybka zaliczona. Tu biorą najlepiej spod tego krzaczka. Tam gdzieś siedzą. No ale one nie chcą brać. A to nie są wzdręgi. Albo małe, o jest. Albo jakieś płotki, czy co to jest? Patrz, jaka fajna. Chyba płoteczki są tam. Albo małe karaśki. To wzdręga na pewno nie jest. No, takie jakby brały pan na tym kiju, to ciężko dźwignąć. <laughs> No, fajna. Ale już tylko takie prowadzenie, nie? Żadne do dna, bo inaczej brania nie ma. Teraz idę dalej. Sporo tutaj drobnej wzdręgi. Nieduże karasie udało się złowić. Może gdzieś dalej jakieś dorwę większe ryby. Zawsze się tutaj mogę wrócić, a trzeba trochę pochodzić i poszukać. A tutaj jeszcze mam kawałek do przejścia i może namierzę jakieś fajne rybki. Ja nie mogę. Ja krąpia jeszcze złowiłem. Tragedia, takie ryby łowić. Jeszcze większe te ryby były, to spoko, ale taki krąp to tragedia. Są tu jakieś większe ryby? Na drugą stronę jak rzucę, jeszcze branie idzie zrobić, ale tutaj bliżej to nie bardzo. Fajne ryby tam stoją z drugiej strony, ale nie wiem co to jest. Albo gruba wzdręga, albo karaś. Ale tam z drugiej strony jest, bo ojej, ile ryby tam stoi. O, ile tam ryby.
Ile tam ryby może uderzy jakaś? Jest rybeczka. Jest. O, fajna wzięła. To jest już ładna. O, takie jeszcze jakby brały, to przepiękna. Jaka wzdręga, super. Przepiękna. No co to wzięło? O, trochę większy okoń, zobaczcie. Takie dłubanie dzisiaj na ultralighta. No, okonie wytarte. O. Może się coś tu jeszcze urodzi. Tle mi się to strasznie rzuca, no ale co zrobię? Teraz na sztuczną ochotkę próbuję. Jest coś lepszego? Zobaczymy, co to wzięło to. Okoń, zobaczcie, jaki fajny. No fajny. <laughs> Dzisiejsze warunki. Naprawdę ładny. O. Wytarte już piękne. Wzdręga. Nie duża, ale jest. Jest gdzieś jakiś śmieć mi. Muszę go ściągnąć, bo nie chcę potem lecieć. Takie. Dobra, zaraz powinno polecieć w miarę. Szkoda, że ten wiatr zawiewa. Naprawdę by było dużo lepiej z łowieniem, ale zobaczymy, może coś uderzy. Ale branie, ja cię kręcę. Fajna. No, to już ładna. Tylko wpadło i zaraz pyk siedzi. O, Tylko wpadło dobrze i one tam siedzą. O, pięknie. Ale tak za każdym razem wpadało, to by było super. O, jest. I widzicie, następna. Ten kij się fajnie gnie. O, następna wzdręgusia. Może nie jakieś kabany, ale biorą. Opa. Fajnie. O, pięknie. A, je, piękna ryba była, spadła. O, była naprawdę fajna. Tylko wpadło i zaraz było branie. I mamy taką dość nawet spoko wzdręgę. No ale nie ma łatwo, <laughs> powiem wam, nie ma. Trzeba dobrze pod ten krzak wrzucić, żeby w ogóle coś złowić, ale przepięknie tu jest. Widać tam karasie przepływają czasu do czasu, grube leszcze, ale jak widzicie, no strasznie mi teraz zaciąga ta woda i wieje jeszcze z tej strony, co płynie. No i ciężko się, ale ładne branie i nie ma. Się wiatr uspokoił, to może bym coś tu złowił, a tak? Jest. Ale wzięło pięknie, ale idzie. O, to dobra ryba będzie. Zobaczcie, jaką mam fajną rybę. Karaś znowu. O, ale pięknie walczy na tym kiju. Ten to już fajny. Zobaczcie. Podeszły. Owinął się troszeczkę. O, jakieś dziadostwo zabrał, ale karaś fajny. Już taki pokażę. O. Zobaczcie, no taki karasie trafiłem. Któreś branie z kolei.
I na ochotkę sztuczną. No zobaczymy, może się jeszcze jakiś większy trafi. Na razie jakieś brania robię, to jest najważniejsze. O, taka rybka i do wody. Dobra, no może ten wiatr odpuści. Już się tak ustawiam tu, gdzie mogę najbliżej wejść, żeby po prostu fajnie to prowadzić. Ale pyknął pięknie. O, znowu było branie. Są tam rybki. I ładna wzdręga wyjechała. Zobaczcie, taka <laughs> coś tam białoryb bierze. Jest wzdręga duża. Zobaczcie, taka maleńka. Karasie coś się uciszyły na chwilę. Oj, teraz tam znowu na ten patyk prawie wrzuciłem. Jest. Oj, kurczę, ładna ryba była. Aj, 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 aj. Cyk. Zobaczymy, czy na to jeszcze odpalą rybki. Ciężko się zakłada tą ochoteczkę. Bardzo mała. Haczyk maleńki, ale jest. No i właśnie, zawieje. Strasznie zawiewa z tej prawej strony. To naprawdę by się fajnie tu łowiło. Teraz ładnie wpadło, może tam coś uderzy. Jest. To chyba będzie karaś. Się założy. Nie jest jakiś wielki, ale wziął na kamerze. W takiej delikatnej wędce to naprawdę broi. No i takie. Zobaczcie. Takie mini karasie biorą. Dobra, wypinamy go i łowimy dalej. Nic większego jak na razie. Ale brania są. Jest. Następna ryba. To wzdręga. Nieduża.
Jest ryba. Zobaczcie, następny karaś. <laughs> Na tym kiju się strasznie gną. Chociaż nie są duże karasie, bo takie, ale waleczne. Mhm. Jakąś zabawę mam. Pięknie wziął. Siedzi. Ciekawe co. A patrzcie, jak fajnie pracuje ta wędka. Karaś. Ale duży. Masakra. Takie maleńkie biorą właśnie. <laughs> Ultralight. Na mega delikatnie. Tylko spadło i pyknął. Skuteczna dzisiaj jest ta ochotka, powiem wam szczerze. <laughs> Brań sporo, delikatne, ale są. Ale nic większego. Jakieś małe karasie, wzdręgi. I znowu taki maleńki karaś. <laughs> Nie mam pytań. Branie. Jest, ale uderzenie. Zobaczmy, co tym razem. Zobaczcie, jak ta wędka pracuje. O kurczę, okoń. Zobaczcie, na takiego okonia udało się trafić. Ale już wytarte, fajne. O, jest, ale ryby, ryba fajna wzięła. Ale wzięła fajnie. <laughs> Ten chyba będzie największy. No. Ten największy. No i ten karaś dzisiaj <laughs> największy na ultralighta. Jak na razie. Ale coś, coś się rozpędziły z braniami te ryby. Dobra. Wypuszczamy. Delikatnie zaczepiony. Puszczam.
I wzdręga. Rybki odpaliły troszeczkę. Niedużo, ale jest. Ale zabawa. Szkoda, że nie większa. Ale zabawa jest naprawdę fajna. I woda płynie. Ale jakoś sobie poradzimy. Jest. O, lepsza ryba. Pewnie karaś. Trochę lepszy. Jakie bączki biorą. One. Zabawa jest. Ten taki bączek. Dobra. Wypuszczamy go. Strasznie nerwowy, naprawdę. Ale było branie. <laughs> Cię kręcę. Karasi sporo, ale same małe. <laughs> Gdzie to duże? Ale sporo już tych karasi nałowiłem. Tam przy tym krzaku siedzą. <laughs> Zobaczcie, karaś jest, ale mały. <laughs> Jaki malacz. Ja nie mogę. Karasie naprawdę maleńkie biorą.
<laughs> Pogoda super. Fajnie ta wędeczka pracuje na tych rybkach, chociaż nie są duże. Karasi też już dość sporo wyciągłem wzdręgi. Jakieś nawet okonie dzisiaj wpadły, o dziwo. Już są wytarte, tak przynajmniej wyglądają. A karasie spod krzaczka tutaj od czasu do czasu biorą, tylko nieduże. Jednego takiego ładnego widziałem pod czterdzieści, ale biorą mi tylko te małe. Jest fajna ryba. O! Ciekawe, co tym razem wziął. Wreszcie coś lepszego. Karaś. Wiem, że tu będą. <laughs> Jakim kiju. Cio, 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 cio. Oj, i spadł. <laughs> Jest. Jest ryba. Zobaczymy, co tym razem. Też? Nie, krąp. Teraz krąpia złowię. <laughs> Ja cię kręcę na każde ryby. Zobaczcie, chyba największa wzdręga. <laughs> Ale ładna. No to będzie najładniejsza dzisiaj. Przepiękna. <laughs> Już myślałem, że nic nie złowię, ale jeszcze udało się wzdręgulę dorwać. Teraz się tak naprawdę fajnie zrobiło. Ale branie. No to wzdręga będzie. Za ostro wziął. <laughs> Ryb nałowione. Oj, w krzaka. Tam to mogę zaczepić. Zobaczcie, jaki zestaw dziś się sprawdził. Bardzo mały koralik, trzy i pół milimetra, haczyk nieduży. Czternastka albo szesnastka, już nie pamiętam. No i sztuczna ochotka. No to moi drodzy, kończę dzisiejsze wędkowanie. Wystarczy tego łowienia od samego popołudnia praktycznie do wieczora łowiłem na ultralighta. Ryby dopisały, nałowiłem chociaż drobne. Karasie też fajnie odpaliły pod sam wieczór. Wzdręgi wyjechały, też nieduże, <laughs> ale też sporo. Jakieś nawet okonie już wytarte się trafiły. To tak powiem szczerze, dzień udany, ale nie było jakiegoś kabana. Może następnym razem się uda, ale myślę, że może gdzie indziej wyskoczę, jeszcze się zastanowię. A dzisiaj się z Wami żegnam i do następnego. Trzymajcie się, cześć.